No, może zacznę od tego, że nie my wymyśliliśmy koronawirusa. Koronawirus został jako czynnik y, chorobotwórczy dla ludzi y, już zidentyfikowany w sześćdziesiątych latach ubiegłego wieku, więc to jest wirus, który jest w naszym otoczeniu, był i powoduje infekcje górnych dróg oddechowych. Ten szczep, który jest w tej chwili, różni się od poprzednich tym, że szerzy się w sposób epidemiczny, ale jeśli chodzi o przebieg kliniczny, w większości przypadków daje łagodne zakażenia górnych dróg oddechowych. W, w, ponad, w blisko dziewięćdziesięciu procentach przypadków są to łagodne zakażenia doty-, manifestujące się stanami podgorączkowymi, kaszlem, katarem, nie, bólem gardła. W niektórych tylko przypadkach zdarzają się przebiegi ciężkie, bardzo ciężkie, czasami prowadzące do zgonu i są to osoby, które są obciążone albo przewlekłymi chorobami, ciężkimi przewlekłymi chorobami, albo są to osoby w podeszłym wieku. Niemniej jednak nie lekceważymy faktu, że wirus szerzy się w sposób epidemiczny i w miarę możliwości, najlepiej jak się dało, przygotowaliśmy się do przyjęcia takiego pacjenta. Pacjenci, którzy, u któ-, którzy wrócili z regionów objętych epidemią, bo to jest szalenie ważne. Nie każdy pacjent, który ma katar, kaszel, powinien podejrzewać u siebie zakażenie tym szczepem wirusa, tylko ten pacjent, który wraca z rejonów objętych epidemią. To nie znaczy, że każdy pacjent z-, wracający z Włoch musi się bać koronawirusa, ponieważ nie wszystkie regiony Włoch, Włoch są objęte epidemią. Pacjent, który wraca z regionu epidemii, w ciągu czternastu dni, jeśli uległ tam zakażeniu, rozwija objawy kliniczne tego zakażenia. I to jest szalenie ważne, ponieważ taki jest okres wylęgania, do czternastu dni od, od kontaktu z osobą chorą, z osobą zakażoną. Są, szpital w Ostrołęce jest oplakatowany, na plakatach są informacje, gdzie należy dzwonić. Pacjent, jeżeli podejrzewa u siebie zakażenia, zakażenie koronawirusem, nie powinien wychodzić z domu, tylko zadzwonić do sanepidu albo na telefon podany, podany na plakatach, podany w informacjach medialnych do oddziału zakaźnego, skontaktować się i czekać w domu na przyjazd karetki, jeśli będzie wymagał y, interwencji lekarskiej czy hospitalizacji.
Osoby, które są zdrowe, wróciły do domu, podejrzewają, że mogły skontaktować się z chorymi czy z zakażonymi koronawirusem, powinny się skontaktować z sanepidem i te osoby są poddawane kwarantannie domowej. Natomiast do szpitala trafiają tylko osoby chore. Nie każda osoba chora wymaga hospitalizacji. Jeżeli jest to, jeżeli wymaga dalszej diagnostyki w kierunku zakażenia koronawirusem, my pobieramy materiał od pacjenta, wysyłamy go do Państwowego Zakładu Higieny, tam są wyko- wykonywane badania, wynik otrzymujemy. Jest uruchomiona izba przyjęć zakaźna przy oddziale zakaźnym, także pacjent, jeśli się skontaktuje z sanepidem, jeżeli będzie wymagał przewiezienia do szpitala, powinien trafić bezpośrednio na izbę oddziału zakaźnego. Tam jest, tam będzie zbadany, będzie zakwalifikowany do leczenia lub odesłany do domu. Jeżeli będzie wymagał leczenia, będzie izolowany i będziemy pacjenta obserwować w warunkach szpitalnych i leczyć. Proszę pamiętać o tym, że jest to choroba wirusowa, w związku z czym, tak jak w, większo- w przypadku większości chorób wirusowych, nie mamy leczenia przyczynowego, mamy leczenie objawowe. Jeżeli pacjent wykazuje objawy niewydolności oddechowej, wówczas intensyfikujemy nasze postępowanie w zależności od potrzeb. Mamy, mamy zapewnione środki ochrony indywidualnej, mamy maski HEPA, mamy osłonę oczu, fartuchy odpowiednie i kombinezony, jeśli zajdzie taka potrzeba. Mamy je w tej chwili w dostatecznej ilości. Natomiast, natomiast dzisiaj powstała, rozmawiałam właśnie przed chwilą, rozmawiałam z lekarzami zabiegowymi, żeby uzgodnić tor postępowania i ścieżkę przeprowadzenia pacjenta w przypadku, gdyby trafił taki pacjent na przykład po urazie albo wymagający zabiegu operacyjnego. Nam nie wolno odmówić y, udzielania pomocy pacjentom, niezależnie od tego, czy są zakażeni koronawirusem, H I V, czy jakimś innym y, drobnoustrojem mogącym stanowić zagrożenie epidemiologiczne. Natomiast mamy obowiązek zapewnić bezpieczeństwo zarówno pozostałym pacjentom, jak i personelowi udzielającemu tej pomocy. Jeśli chodzi o testy, proszę Państwa, zakaźność koronawirusa, zakaźność pacjenta z koronawirusem zaczyna się w momencie, kiedy on ma objawy kliniczne choroby. Przed wystąpieniem objawów klinicznych tak naprawdę ten pacjent nie jest zakaźny. Jeżeli nie jest zakaźny, w związku z tym najprawdopodobniej nie ma wirusa ani w wydzielinie z w nosogardzieli, ani, ani może nie być również wirusa krążącego we krwi. Wobec czego wykonywanie testów u pacjentów czy u osób, które były z kontaktu, a nie mają klinicznych objawów choroby, mogą te badania wy, wy, powodować, że uzyskamy wynik ujemny, ponieważ było to pobrane w okresie, w którym nie było, nie był jeszcze dostępny materiał genetyczny wirusa w materiale, który pobieramy. Druga rzecz, która jest szalenie ważna, to nie noszenie masek na zapas, nie noszenie masek na wszelki wypadek, ponieważ maska chirurgiczna, która jest powszechnie dostępna w aptekach, jest, ona po pierwsze bardzo słabo chroni przed wirusami w ogóle, a po drugie, jeśli nawet chroni przed czymkolwiek, to chroni do momentu, dopóki nie zrobi się wilgotna. Oddychając przez tę maskę powodujemy, że ona robi się wilgotna bardzo szybko i wtedy ona nie tylko nie chroni, ale jej przepuszczalność się zwiększa, w związku z tym narażamy się bardziej na zakażenia. Najistotniejszą rzeczą w tym wszystkim, najistotniejszą rzeczą w zapobieganiu zakażeniom jest higiena rąk. Przede wszystkim dokładne mycie rąk, dokładne mycie owoców, które przynosimy do domu i dokładna higiena to jest to, co nas uchroni przed wirusem korona, przed wirusem grypy i przed wieloma jeszcze innymi drobnoustrojami, którymi możemy się zakazić.